swoje jedinstwo, młodość, całe życie ja do tego momentu, kiedy wstąpiłem w Ordyn, w jaką małekomu seli. Ja zaraz własne w tym seli. І коли приїжджаю власне, тут, то згадую усі моменти мого дитинства і, і молодості. Кожний фрагмент, кожна, кожний квадратний метр цієї землі є пов'язаний з різними спогадами цих різних подій з мого, з мого дитинства, з молодості. Я тут за мною знаходиться jakie miejsce, gdzie ja na pływać, pławały, cetera, po ja na jaki ja zaliczał, potem wążko było, było zejść rowoszypek, na jakomu ja wczwstia jazdy, ty, z razy ja padał z niego mój mi brat, sstry, z jakimy ja grał, sja, golejsia chodzę w jakimś jakimis nie powinien chodzić i gdzieś rozrizał sobie troszkę i Mniej duże i szła krew. I pamiętam pierwszą taką katechezę mamy własne, ty jakaś że Jezus tak strzydał na na chrystie, a ty tu tak płaczesz to, co что własne tej krowi krwi własne to uchodzić tej z tej ręki. to e, był taki pierwszy pierwszy moment, jaki pamiętam, takiej no realnej katechezy, jaką ja otrzymał wit mojej mamy. Pamiętam jak baćko mnie wprowadzał w życie, jak jak w mnie na traktori, chociaż ja jeszcze na ich natysnutym musów ty na niego i usymi ciężarem swojego ciała, własne desy tykity wkuczało się w z i tak dalej i tak dalej dużo, to różnych wspomnień i momentów mojego zrywania i ludzko i też w związku z Bogiem i Jezus mówi, że kto zostawił z ojciec, matkę, matkę Bratów, sester, pola otrzyma 100 razy więcej. I to prawda, to w moim życiu to się że ja otrzymałem na dużo więcej, a dzisiaj chcę o tym świadczyć i chcę też dziękować Bogu za to, że mogę być tutaj, że mogę znowu wspominać wszystkie te momenty, wydarzenia mojego życia, za które jestem ja bardzo wdzięczny.